Szczur ucieka od kota. Szczur ucieka od kota. Kot goni szczura. Szczurek. Uciekaj. Do otchłani uciekaj, szczurze. Bez pomnika, bez pamięci, bez nagrobka. Skończysz zapomnian, nawet przez siebie. Szczurze z kanałów YouTube'a na powierzchnię wychodząc gnijesz od światła sztuki, samemu stojąc w kałuży gnoju. Lgniesz ku górze, martwy chwaście.
Jestem zjebany. Tu zdjęcie. Tu jeszcze więcej zdjęć. Jestem zjebany szczyrem i mówią na mnie szczyrson. Szczurowisko, szczurowisko e, z skurwysyn. Tutaj mamy kota.
Uwaga, uwaga! Alert R C B. Na Podlasiu wylądowali kosmici.
Tutaj mamy zdjęcie żula. <laughs> Żul, żul, to mój, to mój stary. <laughs> To, to, to mój stary. Wtedy zacząłem coś na czerwono. Teraz pójdźmy na Google Mapsa. Jestem w losowym miejscu w Rumunii. Tak, tutaj mój stary zrobił sobie zdjęcie. E, tak, i to jest to miejsce z tego właśnie zdjęcia żula. Skąd wiem? Bo to mój stary i to jest nasz dom rodzinny. E, nie pytajcie mnie o, o zdanie, kiedy siedzę walcząc z ogniem cieniem mgły.
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To jest maj, nie pachnie Saska Kępa, może ktoś to gdzieś przewidział, ale wróżba raczej tępa. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
Grube dziecko, mój brat <laughs> Grzegorz,
Jeśli się boisz, już jesteś niewolnikiem.
obok ja. Byliśmy właśnie wtedy w e, kurwa, Ciechocinku. Jestem debilem. No to wypierdajcie mi stąd.